Zadanie dziewiąte z matury rozszerzonej, maj dwa tysiące siedemnasty brzmiało, że w czworościanie, którego wszystkie krawędzie mają taką samą długość sześć, umieszczono kulę oraz kula oczywiście jest styczna do każdej ściany, czyli wpisano kulę. Płaszczyzna równoległa do podstawy tego czworościanu dzieli go na dwie bryły, czyli następnie jakąś płaszczyznę równoległą dzieli na dwie bryły takie, że e, ostrosłup o objętości osiem dwudziestych siódmej objętości całego ostrosłupa A B C D, to jest ten ścięty od góry, i drugi ostrosłup ścięty. Oblicz odległość środka S od płaszczyzny, czyli S P, gdzie P jest gdzieś tutaj. Nie wiemy, czy to miałoby część wspólną, ja to narysowałem, jakby nie było części wspólnej tej kuli i płaszczyzny. To mamy obliczyć S P. Wiemy, że ten V jeden, ja tu nazwałem może V jeden, ale A B C D E F G, może rozwiązanie. Objętość E F G D do objętości A B C D jest jak osiem dwudziestych siódmych, ale ostrosłup, ostrosłup, czy też czworościan E F G D jest podobny do czworościanu A B C D. W ogóle ten trójkąt jest jednokładny do tego trójkąta, to są wszystkie trójkąty równoboczne. Nie wynika to z podobieństwa odpowiednich trójkątów lub z jednokładności ośrodków w punkcie D i jakiejś skali. Ale skala, jeżeli jest K, to objętości są w skali K do trzeciej, czyli z tego wynika, że K do trzeciej to jest osiem dwudziestych siódmych, czyli dwie trzecie do trzeciej. A więc boki, boki yy, czworościanu A B C D czy też E F G H, E F G D w stosunku do boków A B C D są w skali dwie trzecie, ale nas tu bardziej interesują nie tyle boki, co wysokość, czyli P D do, może tak będzie lepiej, D P do D O jest jak dwa do trzech. Czyli nasze P D jest dwie trzecie całej wysokości D O. Teraz wpiszemy kulę w ten czworościan, jaką ona ma wartość. To H będzie później do, do policzenia. Otóż kula wpisana w czworościan akurat foremny, jej środek jest w punkcie przecięcia biśrodkowych, czyli takich prostych, które są prostymi odcinkami łączącymi środek ciężkości jednej ściany i wierzchołek drugiej. Może tutaj już zostawię ten rysunek, przerysuję. Niech tu będzie punkt A, B, C, D, E, F, G, H, może to nie, K. Mamy sześć, krawędź, A, punkt styczności O, gdzie jeżeli bok jest sześć, to małe h, w tym przypadku A K na przykład, wysokość ściany bocznej czy podstawy to będzie A pierwiastków z trzech przez dwa, czyli sześć pierwiastków z trzech przez dwa, czyli trzy pierwiastki z trzech. Następnie A O. O jest środkiem ciężkości podstawy, czyli w punkcie, tu, który dzieli wysokość w stosunku dwa do jednego, czyli A O jest dwie trzecie A K, a więc dwie trzecie razy trzy pierwiastki z trzech, a więc dwa pierwiastki z trzech. I O K jest pierwiastek z trzech. Czyli tu mamy dwa pierwiastki z trzech, tu mamy pierwiastek z trzech, O D to, to jest cała wysokość. Z Pitagorasa możemy policzyć, że ja nazwałem to duże H to O D. Tu z Pitagorasa to H to jest... A, tak zacząłem o tych biśrodkowych mówić, ale biśrodkowe się dzielą w stosunku jeden do czterech, więc to R, które tu jest gdzieś, może inny kolor, No ta kula powinna być tu styczna, to jest nieprecyzyjny rysunek, ale tu będzie bardziej widoczne, że tu mamy R styczność do prostej, do prostej A K, czyli do, do ściany A B C, ale tutaj styczność do ściany B C D w punkcie może L. I tu jest to nasze R wpisane, może R małe, jak kula wpisana, to R małe. Tu jest punkt S. Dobra, H z Pitagorasa, duże H, to będzie h do kwadratu plus dwa pierwiastki z trzech do kwadratu z trójkąta A O D i twierdzenia Pitagorasa sześć kwadrat, czyli h kwadrat równa się trzydzieści sześć odjąć dwanaście, dwadzieścia cztery, czyli h będzie dwa pierwiastki z sześciu. R, tak na marginesie, jak mówiłem, że można udowodnić, że jest e, jedną czwartą całej wysokości, ale wyznaczmy sobie to w, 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 w ogólnym, bardziej ogólnym przypadku, jakby niekoniecznie był y, czworościan foremny. Ta prosta w ogóle to jest też biśrodkowa i wysokość tej, tego czworościanu. Ale gdy to byłby czworościan dowolny, nieforemny, to tak być nie musiało, że prosta A L yy, przechodzi przez punkt S. Więc najwygodniejsze jest z faktu, że wtedy, że to mamy do punktu styczności od środka okręgu ten odcinek, promień jest prostopadły do dowolnej tak naprawdę prostej w punkcie styczności na tej ścianie, to możemy z podobieństwa sobie wyznaczyć tak. Z trójkąta S L D, który jest podobny do trójkąta O K D, żeby już było to samo kolejność kątów, to S L D to większy K O D. Będziemy mieli, że R do H minus R. Jeżeli cała wysokość jest H, to ten odcinek jest H minus R, odtąd dotąd. Czyli podstawa do H minus R to tak jakbyśmy liczyli sinus tego kąta u góry. Dla tego trójkąta to będzie sinus tego kąta u góry, to będzie jak O K do D K. No jeszcze by się przydał D K, ale D K to jest tyle samo co A K, bo to jest wysokość ściany bocznej, czyli mm, a O K to jest jedna trzecia wysokości ściany bocznej. To może ja tutaj pokażę, że R do H jest jedną czwartą, bo O K to jest jakąś jedną trzecią wysokości. No to mamy wyliczone tak naprawdę O K gdzieś tutaj pierwiastek z trzech, a D K trzy pierwiastki z trzech. Tu nie musieliśmy tego wyliczać, to po prostu jest jedna trzecia, czyli na krzyż trzy R równa się H minus R, to co mówiłem, cztery R równa się H, R równa się jedna czwarta H. Czyli ten środek mamy w jednej czwartej H, czyli D S to jest trzy czwarte H. A zatem wynika z tego, że jeżeli tutaj gdzieś mamy punkt P w dwie trzecie H, P D, punkt P, no to P S będzie równe, co jest większe, D S, tak, trzy czwarte jest większe, D S minus P D, czyli to jest równe trzy czwarte H minus dwie trzecie wysokości, czyli P S jest równe dwanaście, tu mamy dziewięć minus osiem wysokości, jedna dwunasta wysokości. Mieliśmy takie zadanie, że w skali dwie trzecie odcinamy ostrosłup i wpisujemy kulę i jaka jest odległość, czyli ten odcinek. On powinna być ta ściana trochę niżej, ta płaszczyzna. To jest nasz szukany P S. Ale to jest jedna dwunasta, wysokość H duże to było, gdzieś policzyłem tu dwa pierwiastki z sześciu, czyli pierwiastek sześć przez sześć. Taka jest odległość, więc trochę niżej prawdopodobnie ta płaszczyzna ma z kulą. Tutaj jeszcze może dopowiem ciekawostkę, jeżeli ten promień jest równy, yy, ojejku, jak to brzydko narysowałem, to powinno być trochę wyżej. Yy, ten środek, ta kula, tutaj powinien być punkt styczności. Tak, ta kula wystaje. To jest punkt styczności, to jest punkt styczności, z tych dwóch punktów korzystaliśmy do wyznaczenia. No ale znowu to też jest rysunek niezbyt poprawny, ponieważ jeżeli to jest jedna czwarta wysokości, to cała średnica jest dwie czwarte, a więc połową całej wysokości w czworościanie foremnym.